Mamy pytanie, czy wezmą Państwo udział w niedzielnym referendum?
Tak, oczywiście.
Oczywiście.
Czyli wiedzą Państwo o tym referendum i jak najbardziej popierają tę ideę.
Podpisywaliśmy i na pewno pójdziemy.
Aha, a wiedzą Państwo, gdzie głosować?
Powiem szczerze, że nie, ja nie wiem, jak jest z rejonizacją, ale znajdziemy. tam gdzie wybory.
Jest tak,
Gdzie wybory. Czytałam na GP właśnie wczoraj.
No, to u nas w szkole.
A na jaki temat referendum jest?
Czy nic Pan nie wie na ten temat? Tak jest referendum odnośnie odwołania prezydenta Macieja Kobylińskiego.
No to na pewno bym wziął udział.
Aha.
I na pewno jestem przeciwko odwołaniu. Ja jestem za pozostaniem prezydenta Kobylińskiego.
A wie pan, gdzie głosować?
Nie wiem.
Tak.
Tak, a wie pani, gdzie głosować?
Wiem.
Oczywiście.
A wie pan, gdzie głosować?
Jeszcze nie.
Nie. Nie idzie pani w ogóle na referendum?
Nie idę.
No, mogę wziąć.
Tak? A wie pani coś na ten temat w ogóle?
Tak, wiem.
Aha, czyli a wie pani, gdzie głosować?
Na Placu Zwycięstwa chyba.
Tak.
Tak? A wie pan, gdzie głosować?
No w ratuszu na pewno.
No.
Wezmę.
A wie pani, gdzie głosować?
No nie wiem właśnie. Tam, gdzie zawsze głosujemy.
Tak, tak, dokładnie będzie regionalizacja, czyli w każdym dzielnym, tak?
No
Tak.
A wie pan, gdzie głosować?
Nie wiem.
Weźmie udział w referendum?
Wezmę udział w referendum.
Tak? Czyli popiera pani ideę w ogóle referendum jako tako?
Jak najbardziej.
A wie pani, gdzie głosować?
Wiem.
To znaczy nie jestem jeszcze zdecydowana, ale niewykluczone, że tak.
Nie.
W ogóle? Czyli nie popiera pani tej inicjatywy?
Nie.
Nie popiera pan referendum, idei w ogóle referendum?
Nie.
A dlaczego, jak mogę tak zapytać?
Dlatego, że mnie prezydent Kobyliński bardzo mało w życiu pomógł. Między innymi mieszkanie miał mi załatwić, do tej pory jestem bezdomny.
No to właśnie teraz jest okazja, żeby podsumować jak gdyby i wyrazić swoją opinię na temat jego prezydentury.
Ale jak opinia, w jaki sposób mogę oddać głos?
Oddać głos, bo jest referendum odnośnie odwołania prezydenta, czyli może pan chcieć odwołać jako tak, albo nie chcieć odwołać.
Tak, ale Ale wtedy w jaki sposób można pobrać jakąś kartę do głosowania?
Najpierw jest referendum. Jeżeli dojdzie do odwołania prezydenta obecnego, to później będą dopiero wybory na następnego prezydenta. Ale póki co jest w ogóle referendum, no czy ludzie chcą w mieście, mieszkańcy
Jestem za usunięciem.
No właśnie, no to trzeba by się wybrać właśnie na referendum.
Kiedy to będzie?
W niedzielę 18 listopada. W punkty wyborcze, tak jak w każdym innym głosowaniu, w każdych innych wyborach.
A tak, przyjdę, no.
Tak?
Niech marihuanę zalegalizuje, to zostanie.
Dzień dobry, tak, wezmę.
Oczywiście, że nie, proszę pana.
Dlaczego? Nie popiera pan inicjatywy w ogóle referendum jako takiego?
Jak pan zobaczy, co się dzieje tutaj w Słupsku, to jeden głos tutaj niewiele zmieni, a poza tym niewielki wpływ mamy na to, co się dzieje tutaj w Słupsku.
No, chyba tak.
Czyli popiera pani tę akcję w ogóle, ideę referendum?
To referendum można to rozumieć tak i tak. Można iść na głosowanie albo poprzeć, albo nie.
Wezmę.
Tak, czyli popiera pan ideę referendum jako takiego?
Tak, popieram.
Tak, wezmę.
Tak.
Tak, a wie pani, gdzie głosować?
Jeszcze nie.
W referendum niedzielnym?
Wezmę.
Tak? A wie pani, gdzie głosować?
Jeszcze nie wiem.